Witajcie. Chciałam dodać kilka słów jako uzupełnienie ostatniego wideo. Było tam bardzo dużo do powiedzenia i o pewnych rzeczach, jak się można było spodziewać, zapomniałam. Chciałam też na wstępie dodać, że nie jestem specjalistką od ekonomii. Co prawda miałam na studiach także i zajęcia ekonomiczne, ale nie mogę powiedzieć, że dużo się nauczyłam. Za wyjątkiem geografii ekonomicznej, która okazała się świetnie prowadzona i dość dużo mi pozostało z tych zajęć. Natomiast o co chodzi? Chciałam Wam powiedzieć, że kolejnym takim punktem bardzo istotnym dla aktualnej sytuacji jest decyzja tak zwanej grupy BRICS obejmującej Brazylię, Rosję, Indię, Chiny i Południową Republikę Południowej Afryki, stworzenia alternatywnej waluty międzynarodowej opartej na rzeczywiście istniejących dobrach, w odróżnieniu od dolara i powiązanego z nim euro, które są tak zwanymi pieniędzmi finan- fiducjarnymi, a mianowicie mają pokrycie w dobrym słowie. Tutaj trzeba by opowiedzieć trochę więcej na temat amerykańskiej Rezerwy Federalnej, czyli Fedu. Myślę, że jeśli poszukacie w internecie, to zorientujecie się, że sama historia powstania tej instytucji jest, może nadaje się do cyklu o teoriach spiskowych, a jednak miało to miejsce. Bardzo to dziwna historia i zawsze można pytać, czy tego typu instytucja, jak również banki centralne, rzeczywiście pomagają ekonomii poszczególnych krajów. Ale to inna sprawa. W każdym razie, co oznacza w praktyce ta decyzja? Otóż oznacza ona powolną śmierć dolara i euro. Natomiast przestawienie ekonomii na wymianę dóbr. Polska oczywiście znalazłaby się w bardzo korzystnej sytuacji ze względu nie tylko na zasoby węgla, ale także i na zasoby kruszców, które na terenie Polski występują, a także na możliwości Polski jako eksportera żywności, bo to też jest bardzo ważne. I tutaj chciałam przypomnieć powiedzenie przypisywane Henry'emu Kissingerowi, który wiele lat temu miał powiedzieć, że ten, kto zarządza energią, zarządza narodami. Ten, kto zarządza żywnością, zarządza, zarządza państwami, a ten, kto ma w ręku pieniądze, zarządza całym światem. Oczywiście trzeba się liczyć, że ludzie, którzy posiadają największe fortuny w dolarach i którzy notabene mają możliwość dodrukowania pieniędzy właściwie <laughs> w takiej ilości, jaka jest im potrzebna. Przy tendencji do tworzenia walut wymienialnych opartych na istniejących dobrach, mogą zauważyć, że ich fortuny zmniejszą się. W związku z tym możemy zaobserwować trend wykupywania ziemi rolnej właśnie po to, żeby przejąć właściwie całą gospodarkę żywnościową. I tu trzeba zwrócić uwagę, że to oczywiście jest przejmowane przez wielkie międzynarodowe korporacje, które nie są zainteresowane wolną dystrybucją żywności. Właściwie chciałyby cały handel żywnością przejąć, co oznacza także, że będzie coraz więcej tak zwanej żywności G M O, która to żywność nie może być yy, używana, jakby to powiedzieć, nasiona pozyskane yy, drogą uprawy yy, G M O nie mogą być dalej używane. Właściwie za każdym razem trzeba kupować nowe nasiona. Jest to niemożliwe, co kiedyś było regułą, że rolnik pozostawiał sobie część zboża na przyszłoroczne zasiewy. A jeśli jego zboże było wyjątkowo piękne i obfite, po prostu było kupowane także przez innych i w ten sposób można było liczyć zawsze na zabezpieczenie. W tej chwili również dziwną sprawą jest susza we Włoszech. Są oczywiście teorie spiskowe, które mówią, że nie jest to rzecz zwykła i ma to na celu po prostu przejęcie gospodarki rolnej Włoch, podobnie jak przejęcie całej włoskiej turystyki. Wydaje się, że nie jest to zbyt pozytywna wizja, tym bardziej, że możemy za, z pewnym zaniepokojeniem słuchać także wypowiedzi państw należących do grupy BRICS, które mówią, że nadszedł czas na odwrotną kolonializację. Czyli że po prostu w tej chwili Azja chce, po prostu stawia sobie za cel odwet na Europejczykach za doznane krzywdy. Oczywiście Polska nie miała absolutnie jakiegokolwiek wpływu. Także jeśli chodzi o Włochy, to można powiedzieć, mogę podać na obronę mojej drugiej ojczyzny, że wszędzie tam, gdzie nawet w czasach polityki imperialnej Mussoliniego pojawili się Włosi, czyli Libia, Etiopia, to zajmowali się głównie budowaniem szpitali, dróg i szkół.
Także Niemcy między innymi stwierdzili, że jeśli chodzi o Włochów, to zdecydowanie bardziej opłaca się mieć ich jako wrogów niż jako sojuszników. No więc może to w ten sposób należałoby ująć. To było kilka słów, które drogą uzupełnienia i po prostu chciałabym, abyśmy zaczęli myśleć. Dlatego właśnie tak jest ważne, aby zwrócić uwagę na ogromne znaczenie rolnictwa, ponieważ jeśli stracimy rolnictwo, stracimy Polskę. A mój niezapomniany promotor pracy doktorskiej na Uniwersytecie Florenckim, świętej pamięci pan profesor Giuseppe Barbieri, zwykł mu mawiać, że kraj tylko wtedy może być suwerenny, jeśli jest w stanie samodzielnie wyżywić wszystkich swoich obywateli. I to tyle na dzisiaj. Spokojnej nocy, kochani.